Witam wszystkich w trzeciej części Let's Play Dragon Age Początek. Przypominam, że ostatnio napadli na nasz zamek i my staramy się go obronić. Ja w międzyczasie przeszukałem sobie te ciało, tam nie było żadnych specjalnych rzeczy, więc nie musieliście tego widzieć. Ale teraz dobrze, awansujemy sobie postacie, zaczniemy od naszego. I w co by tu dać? Chyba damy sobie w zręczność, bo wybraliśmy walkę dwiema brońmi. Więc chyba damy sobie coś w zręczność. W siłę też będziemy dawać. Damy sobie w spryt. Dalej. Talenty. I co tutaj jest? Podwójne uderzenie. Wojownik. Łucznictwo. Łucznictwo na pewno nie. Broń i tarcza. No na razie sobie odpuścimy. Broń dwuręczna chyba też. Co tutaj jest? Podwójne uderzenie. No na razie nie mam dwóch broni, ale to może być ciekawe. To sobie weźmiemy, tak jest. Dobrze. I co, wszystko? Świetnie, teraz zajmiemy się pieskiem. Co by tutaj dać? Kondycja i siła. Na pewno damy mu w siłę. I siła. Damy mu... A w spryt. Dobra, damy mu w spryt. Aha, już wszystko, tak? Co ona tutaj będzie miała za ekwipunek? O właśnie, takie rzeczy, coś takiego było, więc wiecie.
Aha, ona nie ma żadnej broni, no dobra. Jak tam mapa pokazuje, mamy się tutaj udać, więc spoko. Poczekajcie. Tak. Dobrze, pochodzimy z tej perspektywy, ale jakoś nie swoje się czuję.
Panie, może uda nam się cokolwiek ocalić.
Dobrze.
Część dobytku twego ojca znajduje się w tamtym kufrze.
Jak zechcesz.
Fajnie, nie możemy go otworzyć, no. Ale mi pomogłaś, naprawdę, dzięki. Sztylet, wielki miecz, łuk, mała tarcza, weź wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Ho, ho, ho. Wielki miecz. Zakładam, że to jest broń dwuręczna, tak? Tak myślałem, fuck. Jakby dać. Aha, sztylecik, patrzcie, już możemy używać broni. Dwóch broni, fajnie, fajnie, naprawdę. Ty to nie. Pytanie, łuk. Ty nie, ty... A nie, możesz używać. Dobra, spoko. Zapiszemy sobie. Ciekawi mnie tylko, dlaczego nie możemy otworzyć tej skrzyni. No szkoda, szkoda. Chyba, że ty potrafisz. Dobra, idziemy dalej. Tak, zaraz, zaraz, gdzie my weszliśmy w ogóle? Co się rozpędziliśmy? Panowie, dawajcie i panie, tutaj, tutaj. Nie, no zaraz. Nie, fuck, pobłądziliśmy. Musimy iść tutaj, tędy. O, już się zaczęło, patrzcie. Patrzcie, dobrze. Jedziemy, panowie. Ty będziesz z łuku strzelać, więc spoko. Dawajcie ich, dawajcie, dawajcie.
Skoro tego sobie życzysz.
Dobra. Co ty tutaj masz? Co to jest drugo? Dobra. Pieska sobie też damy. Pieska sobie damy też tutaj. Ej, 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 ej.
Dawaj, dawaj, dawaj tego. Teraz tutaj, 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 tutaj. Dawać ich. Dobra. Co wy tutaj macie ciekawego? Co, nic nie masz? A, ty kurwa. Gościu.
Zrobione.
Bierzemy wszystko, oczywiście. Weź wszystko pewnie. Dobra, i teraz pytanie, którędy? Prosto, tak. Zakładam, że tu nic ciekawego. A nie, patrzcie, skrzynka jest. Fajnie, której nie możemy otworzyć. Świetnie. Czyli idziemy dalej. Zasejwujemy sobie szybciutko, lecimy.
Słyszysz odgłosy walki? Ludzie Hoła są wszędzie.
Pewnie. Już nie, będziemy walczyć.
Nie bądź głupi. Oddałbyś życie za darmo. Frontowa brama. Tam na pewno jest twój ojciec.
No właśnie, ale nie możemy tak po prostu.
Kochanie, słuchaj uważnie. Mamy mało czasu. Jeśli nie uda nam się znaleźć twego ojca, musisz ujść stąd z życiem. Bez ciebie i Fergusa zginie cały ród Couslandów. Jeśli ludzie Hoła są w środku, kontrolują już zamek. Musimy uciekać przez znajdujące się w spiżarni wejście dla służby. Słyszysz, co mówię?
Dobra.
A więc pośpieszmy się.
Chyba masz niestety rację. I będziemy musieli zrobić tak jak ty mówisz. Tutaj ktoś leży. Weźmy sobie, potem się przyda na lucik, na sprzedanie na pewno. Gdzie mamy się teraz udać? Ogólnie jakie mamy zadania? Zaraz, zaraz. A czy ja czasami nie mam się stąd wydostać? To jest dosyć ciekawe. Bo ciągle mapa mi pokazuje, że mam tam iść. Fajnie.
A, zamek zdobyty! Uciekam stąd!
No nie, tchórz, co ty gadasz?
Właśnie, co się dzieje?
A! Nadchodzą! Są tuż za mną!
Spokojnie. Spokojnie. Dobra, dawajcie teraz ich ładnie. Kurde, chyba nie wiem, czy odgłosy walki nie są za głośne, to
Nie boję się śmierci. Nie mam nic do stracenia!
troszkę się martwię. Dobra. Myślę, że teraz będzie w porządku. A, patrzcie, patrzcie, gdzie ucieka nasza kochana.
Niech to diabli. Będziemy musieli iść naokoło.
Dobra. Uuu!
Jak zechcesz.
Fuck. Fuck, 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 fuck.
Ależ z ciebie malutki chłopie!
Fuck, nie jest za dobrze. Co tu jest? Grad strzał, okej. Bierz to. Dobra. I jedziemy. Uuu, mają swojego psa. Holy shit. Dawaj, dawaj, dawaj tego.
Nie zwyciężysz.
O, nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. Dobra, tego dokończ.
Z pewnością stać cię na więcej.
Piesek, piesek, piesek. Bierz tego. Tego, dobra.
Zaraz ujrzysz prawdziwą moc.
Dobra, bierzcie tego.
Wiedziałem, że nie przegramy.
Okej. Na razie jest w porządku. Którędy teraz mamy się udać? Pytanie. Zakładam, że tędy.
Chyba musimy się bronić.
Fuck, jeszcze kolejne pieski.
Niech tak będzie.
Dobra, co my tutaj mamy? Bierz to. Ty, jak to wyjdzie, to... Ho, ho, ho. Gdzie ty jesteś? Jesteś tutaj. Dobra.
Natychmiast.
To strata czasu.
Szybko, szybko.
Ruszam.
Musimy uważać. Fuck.
Nie mam nic do stracenia!
Holy shit.
Nie ma dla ciebie nadziei. Teraz umrzesz.
Dobra.
Oczywiście.
Bierzcie tego psa, tego psa.
Jestem zajęta.
Ty wal w tamtych.
Prawdziwą moc.
Wal w tamtych.
To nasz dom.
Dobra.
Zwyciężyłem.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie tamtych, tamtych, tamtego, bierzcie ostatniego. No kurwa, gdzie jesteś, no? Uuu. <coughs> Ej, sorry. Powiem wam, że troszkę oberwaliśmy. Bo nie spodziewałem się tego. <coughs> Jak teraz? Prosto mamy iść. Dobra, ale na szczęście życie się nam regeneruje i to fajnie, szybko. Bez większych problemów. Tutaj coś jest? Nie, tutaj chyba nic nie ma ciekawego. O, zbroja skórzana z chęcią. Aha. Co to jest zbroja? Wymagania, siła, poziom drugi, pancerz 3. Weźmy sobie to. Okej. Wybaczcie, że tak będę często sejwował, ale po prostu nie chcę zginąć i jechać od początku. Dobra, i tutaj chyba jest ta sala. Ojej, jej, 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 jej.
Jesteście wszyscy żarciem dla psów!
Dobra, spoko, spoko. Ty jedziesz grad strzał. Ty masz to. I jedziemy. Dobra. Teraz bierzemy tego, dawajcie. Dawajcie, dobrze, strzelec się przydaje. Dobra, tego. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, tego, tego, tego. Czekajcie. Bierzemy sobie. Tutaj na razie nic ciekawego nie ma. Okej. Jedziemy, jedziemy na tych strzelców. Tu, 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 kurwa. Zajebiście. Bierzemy tych strzelców.
Skoro tego sobie życzę.
Strzelców do kurwy nędzy, no. Brać, brać tych strzelców.
Pozostawiasz mi wyboru.
Dawaj, dawaj, dawaj ich.
Dobra.
Jeszcze nadzieja.
Idźcie, obsadźcie bramę! Otwierajcie tych drani tak długo, jak się da!
Spoko.
Jaśnie pani, paniczu, oboje żyjecie. Byłem pewien, że ludzie Hoła zdołali się przedostać.
O, nie ze mną te numery. I co właśnie?
Szukał was. Powiedział nam, byśmy utrzymali salę tak długo, jak to możliwe. Gdy zdałem sobie sprawę, co się dzieje, mogłem jedynie zamknąć bramy, ale nie powstrzymają ludzi Hoła na długo. Jeśli znasz jakieś inne wyjście z zamku, jak najszybciej z niego skorzystaj.
Właśnie, chodź z nami.
Jeśli tak uczynię, nie zdążycie uciec, nim bramy zostaną sforsowane. Proszę, ruszajcie, póki macie jeszcze szansę. Gdy ostatni raz widziałem Terna, był ciężko ranny. Nalegałem, by nie ruszał się z miejsca, ale bardzo chciał cię odszukać. Udał się w kierunku kuchni. Myślał chyba, że znajdzie cię w spiżarni obok wyjścia dla służby.
Wielkie dzięki, Sir Gilmorze. Niechaj czuwa nad tobą Stwórca.
O kurde, no zginiesz, stary.
Niechaj Stwórca czuwa nad nami wszystkimi.
Fuck. Gdzie mam się teraz udać? Tutaj do kuchni, tak? Spoko, zaraz pójdziemy. Tylko przeszukamy sobie ją. Mają tu coś jeszcze ciekawego, tak z ciekawości zapytam. Nie, chyba trzeba stąd spadać jak najszybciej. Dobra, to spadamy stąd. Kurwa, mój zameczek. Ja pierdzielę. By ich szlag wszystkich trafił. Żeby mój zamek tak rozwalić. Fuck.
Nadciąga wróg!
A niech sobie nadciąga. Niech sobie nadciąga. Mi to lata.
Jestem zajęty.
Blokować ich w drzwiach. Mam nadzieję, że łucznik może strzelać.
Zapłaci za to, co zrobił.
A, świetnie. Łucznik zajebisty jesteś. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, to. Dobra. Spoko. Udało się. Bierz to, kurwa, no co jest z tobą? Tutaj coś jest? No pewnie, że tutaj coś jest. Weź wszystko. Weź wszystko. No oczywiście to kufra nie otworzymy. No zajebiście, świetnie. I w ogóle po cholerę tu przychodziliśmy. Ja nie wiem. A, znowu strasznie uparci są. Bardzo uparci.
Dobrze.
Brać, brać, brać ich.
Natychmiast.
Co ty kurwa do mojego łucznika jest? Spierdalaj od niego. Kurwa, dobra, dawaj, dawaj, tamtych, tamtych, tamtych.
Natychmiast.
Tamtych, dawaj, dawaj, dawaj.
Ruszam.
Dobra, to bierz tego. Dawaj, dawaj tego, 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 tego.
Skoro tego sobie
Nie dotkniesz mnie!
Lo.
życzysz.
Dobra, zmieniliśmy sobie perspektywę, kurde. Teraz zajebiście ważne pytanie, jak my mamy się tam dostać, skoro tutaj jest zawalone w trzy dupy. Chyba że mamy iść naokoło. To też jest w sumie wyjście. No szmat drogi, coś czuję, że to nie będzie łatwa przeprawa. Ta dupa, jak ja tutaj tędy przejdę? Nie ma szans. Tędy nie. A, czekajcie, czekajcie, przecież przez salę możemy przejść. Fuck. To jest proste. Co tutaj? Weźmy wszystko. Tędy możemy spokojnie przejść.
Skoro tego sobie życzysz. Uwaga! Widzę wroga!
Dobra, pomożemy naszemu.
Natychmiast.
Dawaj, dawaj go. Tego teraz, tego. Dobra, i kończymy go. Tak jest, panowie, dobra robota.
Gdzie jest Tern? Czy żyje?
O, tutaj byśmy dochodzili.
Uciekajcie!
Murco, wszyscy zginie! Musimy uciekać! Oni wszystkich mordują!
Tak, tylko tutaj powinno być wyjście jakieś jeszcze. A nie ma tego wyjścia i to mnie troszkę martwi. Nie, ja tędy tam nie chcę iść. Chcę iść tędy, tutaj, tak jest.
Nadciąga wróg!
Uuu, troszkę chyba ich przydużo, nie uważacie? Fuck.
O co chodzi?
Z pewnością stać cię na Więcej.
Dobra, bierz, bierz, bierz go, bierz go. Oj, fuck, ogłuszył mnie, co za bydlak. Pomóż łucznikowi, pomóż łucznikowi. Pomóż łucznikowi, człowieku. Dobra, dobra. Bierz, bierz, bierz go. Masz to, to dobra. Bierz to. Okej. Dobra, kończymy go, kończymy go, panowie. Pomóż pieskowi teraz. Uuu, rycerz jakiś ciężki, bydle. Dobra, i go kończymy. Co wy tutaj macie? Macie coś ciekawego?
Dobrze. Oczywiście.
Nie, nie za wiele. Dobra, myślę, że to chyba będzie dobry moment, żeby zakończyć odcinek, bo coś mi się wydaje, że teraz będą jakieś cutscenki. No, a nie chcę robić odcinków za długich, ale jak widzicie, dzisiaj sporo walczyliśmy. I cóż, no, walki jak walki. Nieraz są łatwe, nieraz trudne, zależy. Na razie jesteśmy słabi, to będą walki trudniejsze, wiecie, jak to w każdych RPG-ach bywa. Ale mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!